Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Związki partnerskie. Co to takiego jest? Przed chwileczką z ust przedstawiciela Lewicy usłyszeliśmy, że to nowoczesne rozwiązania. Polski system prawny nie zna takiej instytucji. Dobrze, że ta debata została wywołana przez Komisję do Spraw Unii Europejskiej. Ja zabieram głos w tej debacie na skutek moich przemyśleń związanych ze spotkaniami z wyborcami. To odbiło się głośnym echem już wtedy, kiedy tu w polskim Sejmie uchwaliliśmy parę miesięcy temu prywatne prawo międzynarodowe. Dzisiaj znowu ta sprawa wraca, ale jestem przekonany, że już w lepszym kształcie, że rząd wyciągnął pewne wnioski z tej debaty, albowiem Unia Europejska na siłę próbuje zrównać instytucję polskiego małżeństwa opisaną w Konstytucji z jakimiś tam dziwnymi związkami partnerskimi, które w innych krajach Unii Europejskiej, oczywiście nie we wszystkich, również są traktowane jako związki małżeńskie. To tak być nie może. Ja jestem bardzo zadziwiony, że Polska została tak potraktowana przez Unię Europejską.
Proszę kończyć, panie pośle.
Przecież w Unii Europejskiej znają polską konstytucję. Mam takie zapytanie, czy przypadkiem w tym procesie legislacyjnym w Unii Europejskiej niezbyt za słabo wybrzmiał polski głos? I chciałem zapytać, czy ta dzisiejsza debata może skutecznie zablokować te rozstrzygnięcia, które dla nas, dla Polaków są wielce kontrowersyjne i z całą pewnością niezgodne z polską tradycją, z polską, można zaryzykować stwierdzeniem, racją, racją stanu.
Panie pośle, proszę kończyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.